W tej chwili prowadzone są prace rozbiórkowe związane z rozbiórką stropu nad pawilonem, nad tarasem pawilonu oraz będziemy przystępować do rozbiórki schodów PS1, PS2 i trwają prace konserwatorskie, odtworzeniowe i zabezpieczające elementy sztukatorskie na elewacji kolumnady. Natomiast pod schodami kolumnady w zasypkach schodów KS1 odkryliśmy elementy sztukatorskie z poprzedniej, że tak powiem, wykończeniówki, która była na kolumnadzie. Te wszystkie elementy zostały przez nas skatalogowane i ponumerowane i przedstawione Miejskiemu Konserwatorowi Zabytków w celu oceny i analizy pod kątem przyjętej kolorystyki na obiekcie. W sierpniu kończymy roboty rozbiórkowe, porządkujemy teren, przystępujemy do robót sieciowych, no i kontynuujemy roboty konstrukcyjne, czyli strop nad kolumnadą na tarasie wzmocnieniowy, płyta stropowa żebrotowa, plus wzmocnienia słupów ceglanych.